Dzień dobry, witamy serdecznie w kolejnym odcinku.
Siema!
Mamy poniedziałek, co ja gadam, mamy piątek. Jesteśmy tuż przed weekendem. Właśnie wracamy z długiej przerwy, jest godzina 12:30. Jak wiecie, my od paru dni z panem Oharą wiążemy już sznurki.
Tak.
I zaraz wam wszystko od podstaw wytłumaczymy. Słuchajcie, najpierw są wiązane żółte sznurki, a później są wiązane białe. Czyli jedzie najpierw pracodawca z brygadzistą, teraz jadą żółte, a my za nimi jedziemy białe. Rolkę wkładamy sobie tutaj do wiaderka z jednej strony i z drugiej, ze względu na to, że jak się obracamy, to przekładamy maszynkę na drugą stronę. Także zobaczcie. Adrian teraz pokaże, jak się wkłada sznurek do maszynki.
Tak.
Czekaj, ja sobie tutaj stanę.
Zobaczcie.
Czekaj, nie widać.
Tu jest taka dziurka. W tą dziurkę trzeba wjechać.
Pięknie, żeś tu wsadził.
Tak, wyciągamy tu. Naciskamy ten cylinderek. I wpychamy tu przez dziurkę. Przepychamy tu przez dziurkę, żeby ten cylinderek złapał. Jak cylinderek złapie,
Najpierw może podnieśmy się do góry.
to wtedy zobaczmy. Jedziemy. O! Powolutku wjeżdżamy na górę.
O właśnie, ja sobie stanąłem specjalnie tutaj wyżej, żeby nagrać to z takiej wysokości. Myślę, że będzie lepszy efekt. Ale zaraz pokombinujemy.
Zobaczymy. Teraz sobie ten automat tu dotykam. A wyłączony masz?
Najpierw trzeba włączyć, no.
O, i poszło. Już mamy jedną długość. Ja go urywam.
I automatycznie wypluwa się drugi.
I automatycznie leci drugi sznurek.
Drugi sznurek.
Teraz jak mamy tu biały, żółty, biały, żółty, między dwa żółte wiążę biały. Chytam se tu paluszkami, obracam, robię taką pętelkę, przykładam do druta i tu chytam i zaciągam. I tak to wygląda.
Pięknie.
Dobra, ja trochę pojadę i zobaczymy, jak to będzie. O. I tak to wygląda.
Mam nadzieję, że słychać, bo maszynka trochę buczy.
Tak.
No
Oczywiście to się nie wydaje tak głośno tylko teraz, nie?
Idzie się przyzwyczaić. Pracę tą będziemy wykonywać przez okres 3 tygodni i po 3 tygodniach, jak skończymy całą szklarnię, to mamy urlop świąteczny.
Mniej więcej. Tak jest. Mam nadzieję, że też 3 tygodnie.
Zobacz. Tak gdzieś wyjdzie ohara. Tyle mamy zrobione od szyby, a musimy zrobić jeszcze tyle, nie?
No. Tak.
Spory kawałek. Dobra. Teraz sobie tutaj podkładam muzyczkę i sobie zobaczycie, jak to wszystko fajnie idzie praca. Także zapraszam na takie 40-50 sekund oglądania, jak robi to pan Ohara.
Tak. <laughs>
Także tak wygląda nasza praca dzisiaj, jak mówiłem wcześniej. Macie jeszcze raz rzut na maszynkę. Koszt takiej maszynki to niecałe 2000 euro.
Tak. Niecałe.
Niecałe 2000 euro. Tu jest ustawiony rozmiar.
Tak, tu wbijacie sobie długość, jaki sznurek ma być długi. Tu jest włącznik, wyłącznik, a tu jest prędkość wypluwania sznurka. Można go zmniejszyć lub zwiększyć. Oczywiście my jedziemy na maksa.
Ile czasu robisz rajkę?
15 minut, tak. 15.
15 minut.
Mhm.
Słuchajcie, też napisał ktoś wczoraj, że czemu my się wypytujemy tam Paula, ile czasu robi rajkę. My się pytamy po to właśnie, żeby widzowie wiedzieli, ile czasu wykonujemy daną pracę.
Mniej więcej.
To działa tylko w celach informacyjnych, nie?
Tak jest.
I co tu jeszcze chciałem dodać? Tutaj my sobie mocujemy z Adrianem taką gumą właśnie tą oto maszynkę, ze względu na to, że jak ją odepniesz, weź odepnij. Wyłącz ją.
To ona lata, nie?
To ona lata, jak ona się tak zacznie latać, to wypluwa sama sznurki, niekontrolowanie. Dlatego my sobie wpadliśmy na taki pomysł, że sobie mocujemy taką gumę i ona wtedy jest stabilna, nie?
I to jest wtedy na sztywno, tak jest.
Tak to wygląda.
Ogólnie praca jest spoko, bo to jest proste, ten supeł jest prosty. Jak go załapiesz, to skupisz się na jednej rzeczy i wtedy ci, ja tak przynajmniej mam, że mi odpoczywa mózg, bo o niczym nie myślę, tylko sobie tyk, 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 wieszam sznureczki.
I się jedzie do przodu, nie?
Z czasem zakładamy sobie słuchaweczki, słuchamy muzyki, a nawet robimy tak, że Adrian do mnie dzwoni, ja dzwonię do niego i gadamy sobie na słuchawkach przez cały dzień.
Tak, no czasami tak jest. Bo to zazwyczaj jeździmy osobno tutaj, nie?
Tak, no, cały dzień osobno. Pracujemy od godziny 8 do 16:30. No i super.
Więc jest git.
Dobra, to myślę, że Ohara teraz idzie do siebie, bo on aktualnie jest na moim wózku, żeby tutaj wam pokazać. Ja wskakuję na wózek, robię dalej, Ohara też robi i później jeszcze się gdzieś tam zobaczymy, jakieś tutaj jeszcze powrzucam fajne przebitki.
Tak. Zobaczymy.
No ale spory kawałek mamy do zrobienia, nie? Zobaczcie, jak to ładnie wygląda, jak jest biało-żółto.
Tak. Damy radę, damy radę, nie?
Dobra, mordeczko, to do później.
Dobra, yo! Cały czas.
Te wózki mają, drodzy widzowie, jakieś 10-12 lat, nie?
Co najmniej.
Dlatego tak trzeszczą.
To co, że jeszcze się wyciągają? Wiedziałem, bo tak piątek widzę, tak, kończymy dzisiaj o 4:00.
To powiedz newsa teraz naszym widzom.
Widziałem po ich minach, że im się nie chce, więc poszedłem do nich i mówię, to co, o 4:00 dzisiaj koniec? A oni jak najbardziej, ohara, kur. Piątek, piąteczek, piątunio, mordu, nie?
No i tym oto pięknym sposobem mamy rajeczkę zrobioną. Czasem maszynka się zatnie, więc muszę jeszcze raz ją cyknąć palcem, żeby ponownie wyskoczył sznurek.
A więc lecimy dalej.
Jasne.
Jo.
I tak, wracamy i zaczynamy weekend.
Tak jest. W końcu, w końcu.
Ale ktoś, który z widzów pisał, że szklarnia wygląda tak, jakby spadł śnieg. No rzeczywiście tak wygląda.
<laughs> Chociażkolwiek tu śniegu nie widać w sumie, nie? W Holandii.
Jakie plany na weekend?
<laughs> Jak? No ja opony powymieniać w swoim aucie. Co tam, malowanie w domu. Takie remonty domowe.
Co będziesz malował?
Klatkę schodową. Się za to muszę wziąć już w końcu, bo zima to jest taki...
Ale klatkę schodową co, w przedpokoju?
Tak. No zima to jest taki okres, że zawsze mogę coś w domu porobić.
Oj, to banda.
Tu mama. Ja to jest taki okres, że mogę sobie coś...
To czyli schody będziesz malował?
Nie schody, tylko klatkę schodową.
Klatkę schodową. Klatka schodowa to mi się kojarzy, wiesz, jak w bloku mieszkam w Polsce i klatka schodowa.
Całe tak. Ta, no. I to będę malował.
Ci chodzi o przedpokój, tak? O.
Przedpokój, ale no klatkę schodową ogólnie, nie?
Tam, gdzie masz schody.
Bo to z góry na dół całe będę malował.
Bo klatka schodowa, wiesz, tak jak wchodzisz do budynku, do kamienicy i masz schody do mieszkania, to jest klatka schodowa.
Tak, ale w domu też masz klatkę.
Tak mi się wydaje, no piszcie.
W domu też masz klatkę schodową.
Widzowie, czy w domu też jest klatka schodowa?
<laughs> No tak.
W domu są schody, mi się wydaje, nie?
No ale to, co malujesz, to jest klatka schodowa, no ale co to?
Przedpokój, ja na to mówię zawsze.
No u nas klatka schodowa jest i chuj, no. I to co, będę malował, pomaluję.
No dobra, no. To maluj tą klatkę schodową.
No trochę w domu do roboty mam, nie?
Drodzy widzowie, jak macie jakieś klatki schodowe do malowania, jak to mówi pan Ohara, to dzwońcie 0654.
<laughs> Tak, ja ci dam. Chociażkolwiek no coś przyrobić mogę. <laughs>
Ty już wystarczająco zarabiasz.
Tak, wypiszcie, co wy robicie.
Zobaczcie na tą stylówę.
No a jak? Kurwa, nie ma lekko.
Dobra.
Piszcie, co wy tam w weekend porabiacie.
I widzimy się jutro, nie?
I widzimy się jutro, mordeczki.
We vlogowym odcinku.
Oczywiście.
To na razie.
Na razie. Hej, Lance. Fajny weekend, eh? Yo! Doei.
No. To będzie dzisiaj na tyle. Yo. Dobra.